Alert, alert! Odpalamy protokół Ostateczne wyznanie. To jest odcinek sagi o klątwie Tańca z Gwiazdami, na który wszyscy czekaliśmy. Po tygodniach spekulacji Agnieszka Kaczorowska w końcu przerwała milczenie. Pamiętacie całą historię? Najpierw było tajemnicze trzymanie się za ręce. Potem był publiczny, pełen czułości uścisk na scenie, a ostatnio rodzinna schadzka z córkami, ale bez męża. Internet huczał, a my wraz z wami zadawaliśmy jedno pytanie. Czy to jest romans? Dziennikarz w końcu zadał jej to pytanie prosto w twarz. I jej odpowiedź, proszę państwa, to nie jest zaprzeczenie, to jest poezja. To jest niemal ciche, zawoalowane potwierdzenie. Zapytana wprost o miłość i chemię z tanecznym partnerem, odpowiedziała, uwaga, bo to jest absolutne mistrzostwo, gdzie jest miłość, lepiej, żeby była cisza. Bum! Słyszycie to? Ona nie powiedziała nie, nie powiedziała to są bzdury, kocham swojego męża. Ona powiedziała, że tam, gdzie jest miłość, potrzebna jest cisza. A my w Alert Celebrycki umiemy czytać między wierszami, tłumacząc na nasze tak, jest miłość, ale cichosza, nie mówmy o tym głośno. To jest absolutny majstersztyk P R-owy. Zamiast zdusić plotki w zarodku i zakończyć temat, ona dolała do ognia cały kanister benzyny. Genialne, po prostu genialne. Cała Polska teraz będzie o tym mówić. Cały nadchodzący sezon Tańca z Gwiazdami upłynie pod znakiem tego jednego tajemniczego, poetyckiego zdania. Oglądalność wystrzeli w kosmos. Gwarantowane. A gdzieś w domu siedzi jej mąż, Maciej Pela, i słyszy w telewizji, jak jego własna żona mówi: gdzie jest miłość, lepiej, żeby była cisza. W kontekście innego faceta. Głęboko i szczerze współczujemy, to musi być trudne. My w Alert Celebrycki jesteśmy zachwyceni. Nasze cyniczne teorie spiskowe okazały się prawdą. Klątwa działa, drama jest prawdziwa, a ten sezon Tańca z Gwiazdami będzie najlepszy i najciekawszy w historii. Co myślicie? To było ciche potwierdzenie romansu? Czy może po prostu bardzo, bardzo nieprzemyślana i głupia odpowiedź? Czekamy na wasze analizy i subskrybujcie, bo finał tej historii na pewno będzie bolał.